Wiecie, kto wymyślił wyścigi na 1/4 mili? Rosjanin. Nazywał się Dragsterow. A wiecie, kto wymyślił znaki drogowe? Rosjanin, Znakow.
Nie spali, czy spali?
Oh my
Coś jest kurwa nie tak znowu, bo już to... Bo mi to kurwa życie nie da. No dobra. Nie, nie kurwa.
Get the back.
In the Maciku, tak?
I co?
Pyszne. Ajajaj. Druga część wyjazdu.
Jakie to jest kurwa mocne.
2 seconds later.
No kurwa, najeczki na junie.
Poszło na wyspę w Tajlandii, który był jak auto.
Co ty sobie myślisz? Dobra, idziemy. Jesteś taki... Nie robię tego. Kureczka.
Przyjechali po nas dwoma czarnymi Range Roverami. Czerwone skóry. Tak się kurwa żyje, tak się kurwa żyje.
No i w którą stronę my jedziemy?
Co jest grane? Pod prąd, halo!
W lewo, co jest? Pod prąd, halo jest.
Jak my jedziemy?
Gdzie jedziemy? Jakieś dziwne rzeczy. Chłop w ogóle na pasażera siedzi i kieruje. Co tu się dzieje? Supra S50.
O kurwa, Honda zajebista.
Mafia przyjechała.
Spaghetti Mafia, Mandolino.
<laughs> Thank you very much, man.
Thank you.
Fiu, fiu. Look at this. Yo. Mocniutko tutaj jest. <laughs> Nice. Ej, dobry kolor, podoba mi się.
Po polsku mów. Kurwa, kto to malował?
<laughs> Jak to jest pomalowane w ogóle, rzeczywiście. Ty, jaki spasik. Nie no, fitment. Check. Nie no, fitmencik jest dobry, fitmencik jest dobry. Approved. Stary, ale to jest mocne. Gruzisko.
Jak to wygląda w ogóle? Przecież to jest...
From China to America, and now America to Ireland.
Idealnie.
Wait, bring it in. Don't show him. Don't show him. Let's go. You know.
O tak!
Your favorite.
Do I need to stand next to it?
See?
Put it on!
Put on, man. Put on. It's
Nah, I
Put it on!
cold in here.
cannot. I'm full dirty. I cannot put it on. No.
Put it on! No nie, no musisz to założyć.
Very nice and very bad of you at the same time.
No zakładaj to, Samuel.
Crazy.
Now I can feel guilty.
Zakryj się. O tak! Dobrze. Hey, that's Oh yeah, let's go!
Sliskitemacik.
Burgerki tutaj, kółeczki.
Approved.
<laughs> Dobra. No dobra, jedziemy do hotelu z Bambuelem Kieleckim i z wujkiem Goblą.
Problem jest taki, że BM-ką naszą jedzie Marek. A Marek to ma prawo jazdy takie z chipsów.
To auto nie przeżyje.
Irish, where like I can barely understand them, and you literally
Bugi śpi.
Bugi śpi, Marek prowadzi.
even They had a metal band.
No.
Normalnie wanna w pokoju, tu prysznice. Kurwa, może być, no. Sliskitemacik tutaj, Ginesik jest pity. Skurwysyn. Co on ma? Kurwa, trójkąt jakiś wziął, chłopie. No i wrócił nagle.
I jeszcze więcej hałasu.
Tak. Gang, jedziemy.
Octane Billson.
Jakiś galant albo coś. What is this lip like? It only can fit my... Kurwa stary, ja pierdolę, jak to zapierdala, nie?
No ale to jest...
Ziomek miał 500 koni w tym, nie?
No.
Jak on kurwa depnął, nie? To ja tam z tyłu, stary, kurwa nogami się nakrywałem, nie?
No wiem, widziałem po tym fitmencie z przodu, że...
Ja pierdolę. Bugi naprawia. Czekaj, ja to tu najpierw nagram. Ja pierdolę, ale <laughs> kurwa wariat. Co tu się dzieje? No, to kurde.
It's cute.
To nie jest turbina taka. Taka nie za duża, nie za mała, taka. Malbuel Lekowicz. Czy to twój pit?
Tak.
No tutaj.
Tylko nie ma auta.
Co jest kurwa grane? Bo to jest fura, którą dostaliśmy i w Polsce zazwyczaj Lexusy mają 2 litry i się zastanawiam, co tu jest pod maską. Ja pierdolę, tu jest UZ. Co jest grane? No a Samuel tym będzie śmigać. Ja tu też chcę zobaczyć, jak to tu wygląda. Okej. Kurde, mocno jest.
MX Parts, nie!
Co lubisz?
No Sewki z Waga lubię.
<laughs> No i się...
A lubisz Audi?
Nie. Tak.
<laughs> Zastanawiam się. Orzeszku. To jest rotary?
Czterorotor chyba z tego co mi się wydaje.
Ja pierdolę.
Polska za granicą. Biało-czerwoni.
Tylko że z pałą. No i kurwa obrzydliwe. Kolorystyka nawet jest taka popierdzielona, ale fajnie fituje. Ale to jest kurwa, to jest mocne. Jest mocne jak 150. Bugi, co tam? Kurde, mocniutko jest.
Oni tutaj, to są śmietniki do wyrzucenia. Stoją przy koszu. Kurwa, patrz, ile one mają mięsa.
To jest śmietnik.
Ja pierdolę.
Co za bania w ogóle. Dobra, kurwa, pierdolę, jadę do hotelu, stary. To jest kurwa!
Masz gaz z lewej strony, a sprzęgło po prawej.
No.
Pojebane. I biegi są tak, że stary jest tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. W drugą stronę.
Bez sensu, bez sensu. Kurde, w ogóle dostaliśmy takie E46, ja sobie muszę, jeszcze w nim nie siedziałem, muszę zobaczyć, czy fajne, kurde, bo... Ach, fajne, no może być, dobra, fajne, może być. <laughs> No i kurde, wygraliśmy te zawody. No elegancko, Bugi Bugi to wygrał. Jakbyście nie wiedzieli, Bugi.
Wygraliśmy ten rajd. Rajd do wyścigówek.
<laughs> O tak.
Wygrałem.
A, przynajmniej alarm działa, bo... Zobaczę!
Kurwa. Jak sprzęgło. Ja na twój widok.
Toyota. Toyota.